Dzień dobry. Pierwsze wysiewy mamy już za sobą i w niedługim czasie zaczniemy przygotowywać grządki do wysadzania sadzonek. Dziś y, chciałbym powiedzieć kilka słów o kompoście, który jest y, u mnie podstawowym nawozem, jaki stosuję w uprawach. Stosowanie kompostu jest korzystne dla środowiska, ponieważ pomaga w redukcji ilości odpadów organicznych, które trafiają na składowiska i wpływają na degenerację środowiska. Kompostowanie jest zatem formą recyklingu i dbałości o środowisko naturalne. Korzyści wynikające z rozrzucania kompostu na grządki mogą być zauważalne przez wiele sezonów uprawy roślin. Użycie naturalnych nawozów zamiast syntetycznych zwiększa szanse na uzyskanie zdrowych, mocnych roślin i plonów. Ponadto stosowanie kompostu może pomóc w zapobieganiu chorobom roślin, ponieważ składniki organiczne w glebie sprzyjają rozwojowi pożytecznych mikroorganizmów, które mogą pomóc w zwalczaniu szkodników i chorób. W przypadku rozrzucania kompostu na grządki wiosną warto pamiętać, że warto to robić przed posianiem nasion, aby rośliny mogły zacząć korzystać z dobrodziejstw nawozu jak najszybciej. Natomiast jesienią rozrzucenie kompostu na grządki po zakończeniu sezonu wegetacyjnego może pomóc w przygotowaniu gleby do kolejnego sezonu uprawy. Warto również pamiętać, że przygotowanie kompostu nie wymaga dużego nakładu pracy ani kosztów, a może przynieść wiele korzyści w postaci zdrowych roślin, poprawy gleby i ochrony środowiska. Kiedy mówimy o kompoście, nie możemy nie wspomnieć o dżdżownicach. Dżdżownice to nieocenieni pomocnicy w kompostowaniu. Kompostowanie to proces, w którym odpady organiczne są przekształcane w wartościowy nawóz zwany kompostem. Jest to proces naturalny, ale można go przyspieszyć dzięki obecności dżdżownic, które wprowadzają do kompostownika drobnoustroje, przyspieszając rozkład materii organicznej. Dzięki temu procesowi materia organiczna szybciej się rozkłada i zamienia w wartościowy kompost. Dżdżownice, choć na pierwszy rzut oka mogą wydawać się zwyczajnymi robakami, odgrywają kluczową rolę w procesie przetwarzania odpadów organicznych na wartościowy kompost. Są one organizmami heterotroficznymi, co oznacza, że nie produkują swojej własnej żywności, lecz żywią się substancjami organicznymi, takimi jak resztki roślinne i zwierzęce.
Dżdżownice żywią się różnymi rodzajami materii organicznej, w tym liśćmi, trawami, gałęziami, gnijącymi korzeniami roślin, resztkami jedzenia, a nawet papierem i tekturą. Wprowadzają do swojego układu trawiennego materiał organiczny, który następnie jest przetwarzany przez mikroorganizmy, które zamieszkują ich jelita. Dzięki temu procesowi dżdżownice wytwarzają odchody zwane wermikompostem, który jest bardzo wartościowym nawozem, bogatym w składniki odżywcze i korzystnie wpływa na jakość gleby oraz na rośliny, które w niej rosną. Dżdżownice przyczyniają się również do ulepszenia struktury i jakości kompostu poprzez reakcję i mieszanie materiału organicznego, co pomaga w uzyskaniu jednolitego i dobrego jakościowo kompostu. Dodatkowo obecność dżdżownic w glebie korzystnie wpływa na zdrowe, na zdrowie roślin, zapewniając im dostęp do składników odżywczych oraz zwiększając jej przepuszczalność. Dlatego jeśli chcesz prowadzić skuteczny proces kompostowania, to warto zadbać o obecność dżdżownic w kompostowniku. Można je tam wprowadzić, dodając do kompostu ziemię, w której już żyją, lub kupując gotowe zestawy z dżdżownicami do kompostowania. Warto pamiętać, że dżdżownice potrzebują odpowiednich warunków do życia, takich jak odpowiednia wilgotność i temperatura. Ja u siebie w ogrodzie mam kilka kompostowników i na kompost idą wszystkie odpadki organiczne z domu, liście, gałęzie, igły, a także obornik z kurnika. Przy uprawie warzyw nie stosuję żadnych środków chemicznych ani nawozów. Opieram się głównie na organicznych. W późniejszym czasie będę zasilał gnojówką z pokrzywy, skrzypu, w zależności jakie warzywo, jakie ma wymagania. Dzisiaj już żegnam się z Wami. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Do zobaczenia.